Przez 3 ostatnie dni Centrum Kongresowe Targów Kielce zmieniało się w arenę, na której za kilka godzin w tym oktagonie odbędzie się największa gala sportów walki w województwie świętokrzyskim. Do startu Klincz Fight Night 5 pozostała jeszcze chwila, dlatego sprawdźmy, jak wyglądają ostatnie przygotowania.
Kamil Kisiel, Fight Akademii Dobra, zmierzy się z Dawidem Nowakowskim, Klincz Kielce.
Jak emocje przed dzisiejszą walką?
No świetnie się czuję, już się nie mogę doczekać, no fajnie to wszystko wygląda.
Jak oceniasz? Najlepsza aura? Najlepszy anturaż?
Tak, no co rok to jest coraz lepiej, no zresztą to widać gołym okiem, jak to wygląda, nie? Co roku jest wyższa półka, nie?
A jak twój ostatni tydzień? Bo to dużo emocji dla każdego zawodnika, robienie wagi, jak w twoim przypadku to wyglądało?
Z robieniem wagi nie było większych problemów, tak naprawdę dosyć łatwo i przyjemnie wszystko poszło. Tydzień pełen emocji, jestem nabuzowany cały i gotowy do walki.
17:30 najpóźniej to macie być z powrotem. O 19 jest ta prezentacja główna, więc to jest temat najważniejszy, żeby tu wszyscy byli.
Pawle, jak samopoczucie przed galą? Uśmiecham się, bo za tobą tutaj dużo się dzieje.
Czuję się bezpiecznie <laughs> mimo wszystko, bo póki mam mikrofon, to wiem, że jakąś tam władzę mam <laughs> nad chłopakami. A mówiąc całkiem serio, cieszę się ogromnie, bo jestem tutaj od samego początku. To jest piąta gala, duże wydarzenie, bo to na początku tak to raczkowało te 5 lat temu, dużo brakowało do profesjonalizmu, a teraz chyba ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Także fajne wydarzenie przed nami na pewno.
Dzisiaj zawodników do walk przygotowuje najlepsza ekipa cutmanów w Polsce, czyli And New Cutman Team. I nie mówię tego dlatego, że zaraz dorobię się takiego tejpa, ale dlatego, że naprawdę przed wami tutaj ciężka, ciężka praca. Trzeba przygotować ponad 30 zawodników i na pewno zrobicie to fantastycznie, ale wytłumaczmy, co tutaj tak naprawdę dzieje się podczas takiego przygotowywania bandaża.
Cześć, na początek nazywam się Maciek z zespołu NU Cutman Team i w pierwszej kolejności zabezpieczamy ręce zawodników, żeby podczas walki nie odnieśli kontuzji. Na początek robimy tak zwaną bazę, czyli zabezpieczamy twoją rękę, żeby jak założymy tejpy, to żeby się nie powyrywało ci włosów. Więc tak, zacznij mocno pięść.
I robimy pierwszą owijkę.
Czy rzeczywiście tutaj pod preferencję każdego zawodnika dobieracie to, jak bandaż przygotować?
Jak najbardziej, to jest podstawowe, bo pierwsza rzecz to jest zabezpieczenie zawodnika, żeby nie odniósł kontuzji, ale też, co jest najważniejsze, zawodnik musi się czuć komfortowo w tym tejpie. Wielu zawodowców wie już, co lubi, jak lubi tejpy, jak lubi mieć je ułożone i ma swoje preferencje i to jest najważniejsze. My jesteśmy tutaj dla zawodnika, a nie dla siebie. No teraz zaczynamy najprzyjemniejszą rzecz, odwróć, tak zwane przekładki. Szeroko palce. Teraz ta zasada jest po to, odwróć, ta czynność, zaciśnij mocno pięść, po to, żeby właśnie nie wchodziło między palce nic, żebyś nie czuł dyskomfortu. I robimy tak zwaną kosmetykę, żeby tape też ładnie wyglądał, ale też żeby był funkcjonalny i żeby trzymał całość. I można powiedzieć, że mamy tape'a finalnego.
Dziękuję bardzo za pomoc. Obserwujemy dalej waszą pracę, tym razem w narożnikach.
To miłej zabawy i powodzenia.
Ty, Marcel, jaką ty masz piosenkę do wyjścia? Tak się ciebie zapytam, bo jestem w twoim narożniku, jeszcze się zastanawiam, czy wychodzić.
Tak? No miłego pana człowieku jak puścił. To Rafi to tak go brał.
Chodź, synu mój!
O, Oskar to wpada jak chce, nasz błazen klubowy. O, jak wpada na ziemię, elegancko. Ale wygrał, tak. O, Kuba Posłowski napięty, duży w kamerze jednak, 60 kg tak na nasze pasy.
Zwracam uwagę jeszcze raz na te wszystkie faule, czyli nie ma sweepów, nie ma wycięć, nie ma używania siatki jako elementu podparcia albo czegoś, do czego można przydusić zawodnika.
Klepnięcie to jest po prostu odklepanie, czy raz, czy dwa, czy trzy, obojętnie. Jeżeli jest zapięta technika i zawodnik klepie, nie mówię o dwóch, trzech, tylko nawet raz, to jest wystarczająco do tego, żeby sędzia przerwał walkę.
O ile pamiętam, 2 lata temu byłem. Bardzo dobra gala, bardzo dobra zawsze karta sportowa, bo tutaj dużo walk stójkowych, K1 Muay Thai, no i nasze MMA, którym my się zajmujemy, więc no dobra, dobra organizacja, dobrze się rozwija, 5. edycja chyba.
Zgadza się.
No targi kieleckie to też fajne miejsce, bo naprawdę i tutaj widać, że oświetlenia, to wszystko jest zrobione na wysokim poziomie, więc no widowisko zapowiada się dobrze.
Z roku na rok coraz mocniejsza karta walk, coraz bardziej prestiżowi zawodnicy. Gala zyskała już prestiż. Jest to, myślę, bardzo znacząca marka na rynku wszystkich eventów sportów walki, więc warto, warto naprawdę być i widzieć.
Cieszę się, że mogę dziś uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu. Jubileusz dziesięciolecia to czas dla wszystkich trenerów, zawodników, przyjaciół klubu Klincz, wytężony pracy, ale również satysfakcji i sukcesów. I jest to też taka przestrzeń, gdzie młodzi ludzie mogą nie tylko rozwijać swoją sprawność fizyczną, ale przede wszystkim charakter, postawę i przede wszystkim szacunek do innych. Także życzę wszystkiego dobrego.
Cenię sobie sporty walki, w tym sposób szczególny oczywiście boks, który konsekwentnie wspierałam jako wiceminister sportu i turystyki i w ramach możliwości wspieram nadal, dlatego także przyjechałam na tą galę. Dziesięciolecie klubu Klincz, gala sportów walki. Nie mogę już się doczekać tych sportowych emocji.
Ale Klincz Fight Night to przecież nie tylko sportowe emocje. Ci, którzy mają za dużo stresu związanego z walkami w oktagonie, mogą sobie podejść tutaj na stanowisko shivago, aby poczuć odrobinę relaksu.
Muay Thai, masaż tajski, jedność. Co mogę więcej powiedzieć? Sport, pasja. Także jedno przez się mówi i naprawdę fajna nam współpraca wychodzi. Idziemy na wyższe szczeble, także zawodnicy przychodzą na masaże, są w trakcie przygotowywania walki, wykonują masaże.
W tym roku Klincz Kielce świętuje swoje dziesięciolecie, dlatego dzisiejsza gala jest szczególnie dopakowana. 17 pojedynków, w tym walka rycerska, 6 pojedynków w formule MMA i 10 w Muay Thai. Stawką walki wieczoru będzie pas zawodowego mistrza Polski. To wszystko czeka na kibiców w tej sali, ale przecież Klincz Fight Night to nie tylko starcia, to także spotkanie wielkiej rodziny Klincha, czyli kibiców, sponsorów, zawodników i gości szczególnych, którzy dziś odwiedzili to wydarzenie.
Ludzie tworzą cały kolektyw. Tak naprawdę z Rafałem się znamy jakiś czas. Do tego zaangażowaliśmy się z bratem mocno w ten rozwój nie tylko młodzieży, ale i też Seniorów, nawet nasz tato ostatnio uczęszcza na wyjazdy międzynarodowe razem z kadrą Klincz. Generalnie jesteśmy optymistami, mam nadzieję, że razem do przodu i po sukces.
To jesteśmy niezmiernie zadowoleni i ucieszeni bardzo mocno, ponieważ jak się patrzy na to, rośnie w oczach, prawda? I widzimy tą euforię, widzimy to zadowolenie tych wszystkich naszych ludzi, prawda, których znamy i również tych, których nie znamy. Jest ich bardzo dużo, jest to fenomenalna impreza, wręcz naprawdę coś wspaniałego.
Klincz w swojej, że tak powiem, ofercie ma mocne firmy, więc my jako też mocna firma z Kielc jak najbardziej chcemy uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach, promujemy się nawzajem. Ważne jest to też podkreślić, że właśnie jesteśmy jedną z firm od początku, więc fajnie jest widzieć, jak Klincz rośnie, jaki progres przeszedł. Pamiętamy jeszcze Rafała jako zawodnika, młodego chłopaka, że tak powiem dwa razy mniejszego. Teraz przez te wszystkie lata jest to fajna inicjatywa z jego strony, jak fajnie promuje nasze miasto poprzez Klincha, czy po prostu wszystkie te wydarzenia. Myślę, że to jest bardzo potrzebne w naszym mieście.
Oskar, jak tak patrzysz na te walki, to myślisz już sobie o tym, że niedziela będzie pracująca, bo sporo zawodników będzie potrzebowało twojej pomocy?
Niedziela raczej pracująca nie będzie. Myślę, że poniedziałek będzie pracujący, ale też tylko rano. Także mam nadzieję, że chłopaki wyjdą niepoobijani z walk i wszystko będzie w porządku.
A generalnie jak się dzisiaj tutaj bawisz, jesteś jednym z najdłużej współpracujących z Klinczem sponsorów i chyba ta współpraca układa się dobrze.
Tak, współpraca układa się świetnie, chłopaki korzystają. Ja mam wielką satysfakcję z tego, że mogę im pomagać, dołożyć tą małą cegiełkę do ich sukcesów, także coś pięknego, jeżeli chodzi o moją pracę.
Panowie, jak się dzisiaj bawicie podczas gali KLINCZ Fight Night 5?
Super, jest bardzo fajnie.
Witamy serdecznie, tak jest. Jesteśmy bardzo zaskoczeni, bardzo super atmosfera, bardzo dużo ludzi i także naprawdę super organizacja.
Dyscyplina sportu, tą, którą tutaj prowadzi Rafał i zaraża nas, to myślę, że Ma przełożenie dziesięciokrotnie większe niż WF. To jest, tak jak powiedziałem, dyscyplina, to jest samozaparcie, to jest ciężka praca, to jest systematyczność. No nie da się tego opisać. To uważam, że jeżeli byśmy dzisiaj mieli ludzi, którzy tylko i wyłącznie uprawiają sport, to mamy bardzo zdrowe społeczeństwo. I nie tylko fizyczne, ale też duchem.
Jestem uczestnikiem już od wielu gal i powiem wam szczerze, że naprawdę ta gala jest naprawdę wspaniała. Jest naprawdę wspaniała pod każdym względem, pod względem oświetlenia, pod względem przygotowania, pod względem całej inscenizacji. Naprawdę jest wspaniale, także z roku na rok jest coraz lepiej.
Sponsorowaliśmy jednego z zawodników Klincza, jak miał walkę w Tajlandii. Ale myślę, że łączą nas też takie koleżeńskie relacje, stąd też tutaj jesteśmy. Bardzo się cieszę, że w ogóle mogę wspierać takie akcje.
No wydarzenie sami widzicie, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że śmiało to mogę powiedzieć, że KSW by się nie powstydziło takiego wydarzenia, bo naprawdę jeżeli chodzi o oprawę, o przyszykowanie całego backstage'u i tego wszystkiego, to jest najwyższa półka.
Skoro nas Klincz zaprosił na te urodziny, to czego im życzyć w to dziesięciolecie?
Kolejnych 100 lat, nie? Kolejnych 100 lat, bo naprawdę ten klub się świetnie rozwija. Z przyjemnością się patrzy na wyniki sportowe chłopców. No też trzeba wspomnieć, że mamy dwóch zawodników, którzy wystąpili dla bardzo prestiżowej federacji One, gdzie Kuba Posłowski był pierwszym Polakiem walczącym w Muay Thai, a tutaj drugi Oskar Siegert, który przechodzi, również miał okazję skrzyżować tam pięści z przeciwnikiem, więc naprawdę no to się bardzo dobrze ogląda.
Mówi się, że kozakiem jest ten, który wychodzi do klatki, ale kozakiem to jest ten, co wychodzi do klatki i jeszcze nosi na sobie 25 kg. Jak się dzisiaj bawiłeś?
A świetnie, doskonale. Znaczy, to jest duży wysiłek i mam taką olbrzymią satysfakcję, że osoby, które nigdy tego nie widziały, tego sportu i uważają, że my będziemy dawać jakiś pokaz albo będziemy jakiś teatr odstawiać, choreografię, widząc naszą walkę, mówią wielkie wow, wielkie oczy, a później podchodzą z piony i mówią, że to jest szacun za to, co robimy.
Piękny debiut w MMA, ale ta walka dzisiaj przewalczona, 100% oddane w klatce, przynajmniej tak z mojej perspektywy to wyglądało.
Bardzo dziękuję, tak, ciężka walka, przeciwnik postawił bardzo twarde warunki. Mam nadzieję, że się podobało.
W jakiej formule teraz będziemy oglądali Oskara Toporka? Wracamy do Muay Thai, czy ta przygoda z MMA rozpoczyna się na dobre?
Rozpoczyna się na dobre. Teraz już chciałbym już tylko startować w MMA, ale jak pojawią się jakieś starty między startami w MMA, również będę startował w Muay Thai.
Było dużo braków, wiem, gdzie popełniłem błąd, błędy może nawet. No i trzeba to poprawić. Aczkolwiek podobało mi się i wydaje mi się, że widzom też się podobało i to było najważniejsze, tak szczerze.
Marcel, no ja myślę, że jednak zwycięzców się nie ocenia, na wyciąganie wniosków przyjdzie czas, ale przydałoby się chyba trochę pocieszyć tym zwycięstwem.
No tak, właśnie idę się pocieszyć do klubu Ultrafiolet i <laughs>
I to jest świetna promocja partnera Klincz Fight Night, także udanej zabawy rzeczywiście.
dziękuję bardzo.
Na barku i prawy dół, skrzydło od góry.
Jesteś lepszym aktorem czy fighterem, bo w klatce nie było widać po twojej minie żadnego cierpienia, dopiero teraz tutaj widzę jakiś grymas bólu. Co to się stało?
Zawsze jak ta adrenalina spadnie, to jest ten efekt, że wszystko zaczyna boleć i odczuwasz wszystkie jakieś tam małe urazy. Ale wszystko jest dobrze.
Z drugiej strony ja ci powiem szczerze, że zastanawiałem się nad tym, czy jakiekolwiek urazy w tej klatce powstały, bo wydawało mi się, że przez 2,5 rundy to taką totalną przewagę nad rywalem dzisiaj miałeś.
Przeciwnik naprawdę okazał się twardym skurczybykiem. Nie sądziłem, że aż tak. Postawił naprawdę mocne warunki. Spodziewałem się tego, ale nie aż tak. Ale sądzę, że zrobiłem dobre show, widowisko i ludziom się, mam nadzieję, że podobało i to bardzo.
Ciężko dopchać się do mistrza, ale udało się. Oskar Siegert, zawodowy mistrz Polski. Powiedziałbym, że zaskoczenia nie ma, ale była za to piękna walka z twojej perspektywy. Jak to wyglądało w oktagonie?
Jestem bardzo wdzięczny Mateuszowi za walkę. Jesteśmy dobrymi kumplami z sali. Kupę czasu razem przetrenowaliśmy, przejeździliśmy kawał świata. Bardzo się cieszę, no taka kolej rzeczy, tak? Jeden z drugim, najlepsi chcą ze sobą rywalizować, nie? Raz wygrywam ja, raz może przeciwnik wygrać, nie?
Widziałem cię dzisiaj tutaj na tej gali chyba w każdej perspektywie, nawet drugiego trenera, więc napatrzyłeś się na to wszystko, co się dzisiaj tutaj dzieje. Jak oceniasz galę Klincz Fight Night?
No top, no naprawdę. Na tle, no przejeździłem trochę tych gal już na świecie i naprawdę to jest ścisła topka, jeśli chodzi o nawet świat, bo naprawdę widać, że wszystko dopięte na ostatni guzik i trener, organizator się postarał naprawdę o to, no i wszyscy sponsorzy, którzy pomogli przy tym przedsięwzięciu.
Rafał, powstrzymywałem się cały wieczór, żeby cię nie zaczepiać, ale w końcu jest przestrzeń na to, bo jak widzimy, gala się zakończyła, więc to jest doskonały moment, żeby podsumować to wszystko, co się dzisiaj tutaj działo. Jesteś szczęśliwy, zadowolony?
Jestem mega szczęśliwy, ale też przy okazji mega zmęczony, także przepraszam, ale moja <laughs> wypowiedź dzisiaj może być troszkę niemerytoryczna, ale no fakt, no te ostatnie walki już no, dowiozły tą galę do samego końca. Oskar Siegert, pas zawodowego mistrza Polski, Jakub Posłowski, przetwarda walka z zawodnikiem z Czech, Jakub Grigorian, prospekcik, pierwsza runda, szybkie duszenie, no naprawdę cappuccino.
To jest chyba dobry moment, bo zazwyczaj się o tym nie mówi przed, ale po już można powiedzieć. Tak naprawdę, żeby to wszystko dopiąć, a wszyscy dzisiaj mówili o tym, że organizacja tego wydarzenia to jest absolutny top. Jak dużo czasu ci to zajęło?
Wiesz co, stricte całe wydarzenie było przygotowane od 3 miesięcy. No i było to rozbite na kilka tam etapów, więc tutaj to tak naprawdę dużo pracy, dużo zaangażowanego czasu, ale mam nadzieję, że wszystkim się podobało i ten creme de la creme, czyli to samo wydarzenie już po prostu rozbiło bank.
Gala Klincz Fight Night 5 dobiegła końca. Piękny to był jubileusz, ale jednego jestem pewien. Ci goście nigdy nie mają dość, dlatego w imieniu sekcji sportów walki Klincz Kielce mówię do zobaczenia za rok.